Panie trenerze, zbieramy właśnie ostatnie szlify przed inauguracją ligi. Sobota, mecz z Rosą. Miejmy nadzieję wielki mecz dla Włocławka. Jakie nadzieje przed tym meczem, jakie nastawienie i przede wszystkim czy zespół w 100% jest już gotowy do sezonu? Jak pan to określi?
Na pewno nie jesteśmy w 100% gotowi do sezonu, ale robimy wszystko, żeby się sprostać Rosie i żeby rozegrać dobre zawody. Jesteśmy cały czas w trakcie przygotowania i robimy, tak jak powiedziałem, wszystko, co jest w naszych siłach, żebyśmy w sobotę wyszli szczęśliwi z tego pojedynku.
Rosa wczoraj omal nie pokonała mistrza Polski Stelmetu o Superpuchar. W Rosie wielu zawodników, którzy grali kiedyś w Anwilu, między innymi Said Harris, tu pewnie będzie gorąco przyjęty. No i bardzo groźny amerykański strzelec Harris na obwodzie. Gdzieś szczególne akcenty w obronie będziecie kłaść?
Mają naprawdę bardzo mocny zespół, przede wszystkim pierwszą piątkę. Rosa jest drużyna, która pod wodzą trenera Kamińskiego gra już powiedzmy wiele lat tą samą koszykówkę na wysokim poziomie. Także nie ma jednego zawodnika, który byśmy wskazali jako główną groźbę. Oni mają bardzo dobry, wyrównany skład i musimy uważać na każdego z ich zawodników. Oni pokazali, że mogą walczyć z mistrzem, czyli najlepszą drużyną w Polsce, jak równy z równym. Powiedziałbym, że wczoraj byli trochę lepsi niż Stelmet, ale w sporcie bywa tak, że jeden rzut decyduje o wygranej i akurat trochę nieszczęście zrobiło tak, że oni ten mecz przegrali. Mamy duże wyzwanie, mamy duży odnośnik, żeby zobaczyć, gdzie jesteśmy w tym momencie i powiedzmy, na czym będziemy musieli jeszcze popracować i na co nas po prostu stać w tym momencie.
Wiemy za to, gdzie nasze najmocniejsze akcenty, strzelcy, obwód, Oguchi, Jelinek. Czy pan z ich postawy, z ich treningu, z ich formy może tak jest zadowolony i czy Kurt Looby się dobrze wkomponował, bo to także powinno być duże wzmocnienie strefy podkoszowej.
Myślę, że my tak samo jak Rosa jesteśmy zbilansowanym zespołem, gdzie nie jeden zawodnik robi różnicę. Na pewno chcemy wykorzystać nasze aduty i mocne strony, ale w tym to jest praca całego zespołu w każdym momencie, także nie mamy jednego lub dwóch zawodników, którzy są najważniejszymi postaciami. My jesteśmy zespołem i tak będziemy grać.
Pan pewnie będzie się bronił przed tym, co ja teraz powiem, przed takim stwierdzeniem, ale Anwil na papierze przed sezonem jest rozrysowywany, rozpisywany przez obserwatorów, dziennikarzy jako jeden z najmocniejszych zespołów. Obok tak naprawdę Stelmetu jest grupa drużyn mocnych, tam jest Anwil. Co pan na to?
Chciałbym zapytać tylko, dlaczego tak jest. My mamy swoją drużynę, która jest moim zdaniem dobrze dobrana. Na podstawie czego tak się dobiera przed sezonem, bo nie wiem, na pewno żaden z zawodników w zeszłym sezonie nie wygrał ani mistrzostwa, ani medalu, żeby tak twierdzić, że jesteśmy najmocniejszą drużyną, czy jedną z mocniejszych drużyn w Polsce. Wiemy, co robimy, wiemy, jak dobieraliśmy skład, a gdzie będziemy na koniec sezonu, to jest długa droga i dopiero się okaże.
Tylko uzupełnię właśnie dlatego, o czym pan powiedział. Dobrze dobrany skład, gwiazdy, najlepszy gracz finału Mistrzostw Afryki, reprezentant Czech i tak dalej, i tak dalej. Dlatego.
Dlatego mówię, to są zawodnicy, którzy myślę, że są dobrani odpowiednio i mogą stworzyć kolektyw, który może odnieść sukces. A na pewno to nie jest tak, że ci zawodnicy gdziekolwiek pójdą, to zrobią sukces, bo tak patrząc w przeszłość, to nie było aż takich wielkich sukcesów zawodników indywidualnie, tak? Także długa droga przed nami i liczymy, że się uda osiągnąć sukces w tym sezonie.